Dzień dobry, witam Was w sobotę. Mamy godzinę siódmą czterdzieści, dwudziestego piątego października. Jesteśmy nad rzeką Elbląg. Jak widać na kamerze piękny wschód słońca i panowie szykują się do kolejnego dnia pracy. Podpłynęła tutaj barka, oczywiście za pomocą pchacza, i się szykują do kolejnego pogłębiania rzeki Elbląg poza jej nurtem. Przypomnę, jest to czwarty etap tej inwestycji, a inwestycja pod nazwą Budowa drogi wodnej łączącej Zatokę Gdańską z Zalewem Wiślanym. Ten kontrakt miał tutaj obowiązywać do końca października, no ale niestety zostało parę dni i wiadomo już, no można sobie inaczej powiedzieć, można nawet zaśpiewać, znowu w życiu mi nie wyszło. No i niestety ten odcinek nie zostanie zakończony w tym aneksowanym już terminie. Powiem Wam od razu z góry, że z nieoficjalnych źródeł wiem, iż ten, te prace będą się toczyły tutaj co najmniej do grudnia. Nie jest to oficjalnie jeszcze potwierdzone. Wiem, że tak właśnie ma to wyglądać. No i cóż, cóż można powiedzieć. Szkoda, że wcześniej nie rzucono tej koparki wielkiej, o której tutaj był wielki hałas, ale nie rzucono. Gdyby te szalandy wcześniej tutaj dotarły i ta wielka koparka tutaj pracowała, to na pewno by to było ukończone. No nie ma co się oszukiwać. Nie zostało znowu aż tak wiele. Przypomnę, było tutaj do usunięcia dziewięćdziesiąt tysięcy metrów sześciennych tego urobku. No i jak zobaczycie to oczywiście z drona, wiele z tego urobku tu jeszcze zostało. A my jesteśmy właśnie na ostatnim odcinku. Ten cały etap tych prac był podzielony jakby na trzy kawałeczki. trzykilometrowy, dwukilometrowy i kilometr sześćset metrów. Właśnie jesteśmy na tym odcinku. Kilometr sześćset metrów. To jest niedaleko oczyszczalni ścieków i w zasadzie już tak naprawdę do portu morskiego w Elblągu też nie jest to jakoś bardzo daleko. Jest rano, więc prawdopodobnie zostaną tu wykonane dwa załadunki. Nie ma jakiegoś dużego wiatru i wszystko powinno pójść sprawnie. A my sobie przejedziemy na inny etap rzeki i zobaczymy, czy tam są wykonywane jakieś prace. A ja Wam oczywiście jeszcze dołożę swój komentarz do otwarcia ofert i do przyszłych prac na tej rzece. Widzę, że budzi to wśród widzów, moich kolegów, wiele kontrowersji. To jaka firma dała najlepszą ofertę, no ale porozmawiamy o tym za chwilę. Ja teraz Wysiądę i uruchomię drona. Wy tego drona już wcześniej będziecie tu widzieli na ujęciu. Do zobaczenia na następnym odcinku rzeki. No i jesteśmy już tutaj na Wyspie Nowakowskiej, we wsi Nowakowo. Dzisiaj zrobiła się naprawdę piękna pogoda. Wczoraj cały dzień lało. Prawdopodobnie u Was też, jeśli oglądacie to w Polsce. Dzisiaj wyjeżdżam wraz z córką na wieś do przyjaciela, więc ta pogoda mnie niesamowicie cieszy. A propos tego wyjazdu, to jest ciekawa sytuacja, bo jadę do kumpla, który przeprowadził się na wieś. W sumie to jest młoda para, która od dzieciństwa, w sumie nawet można powiedzieć od pokoleń, mieszkała w dużym mieście w Gdańsku. Sprzedali tam dom <clears throat> i postanowili odnaleźć się na wsi. No i możecie śledzić ich przygody na ich kanale Living in a Van. Polecam. Zobaczycie, jak młoda para z małym dzieckiem odnajduje się w innej rzeczywistości, która dla nich jest zupełną nowością. Nie, nie, życie ich nie przygotowało na takie scenariusze, więc wszystko jadą na żywca, wszystko na spontanie i próbują się tam właśnie znaleźć w tym swoim wymarzonym miejscu, tak? Bo chcieli zawsze mieć takie odosobnienie, świat, który będzie ich tylko otaczał, a nie, nie wiem, hałas i zgromadzenie wokół mnóstwa ludzi. No ale dobra, wracajmy już do tematu. Tak jak mówiłem, jesteśmy w Nowakowie. Jest to bardzo malownicza miejscowość. Tutaj, jak słyszycie sobie ptaszki, dzikie gęsi odlatują albo przylatują. Dobra, jest to bardzo malownicza miejscowość, naprawdę. Tutaj można sobie spokojnie spędzić czas, nie wiem, przyjechać na ryby, jeśli ktoś lubi łowić. A my tutaj spotykamy drugą koparkę, która wciąż tutaj też kontynuuje sobie pracę na tym etapie. Przypominam, pozostało parę dni do zakończenia tego kontraktu, więc no nie ma szans, żeby to zostało zakończone. Niemniej nie chcę tutaj za dużo narzekać. Jeden z widzów kiedyś napisał, że on by częściej oglądał mój kanał, ale narzekam często. No, szczerze mówiąc, nie jestem życiowym takim narzekaczem. <laughs> Powiem to tak niepoprawnie. Jestem życiowym optymistą, no ale też nie będę zaklinał rzeczywistości i chcę wam relacjonować, jak to wygląda naprawdę, a nie udawać, że coś jest inaczej.
Oczywiście tutaj też polecimy dronem. Dzisiaj z przyjemnością mi się lata, bo pogoda jest super. Nie ma praktycznie wcale wiatru i słoneczko świeci. Jest poranek piękny, jest trochę chłodno, co prawda w ręce mi marzną, ale to nieistotne. Dobra, ale wracajmy do otwarcia ofert przetargowych. Jak część z Was już wie z innych kanałów, były trzy oferty na pogłębianie rzeki Elbląg w jej docelowym już tutaj docelowej głębokości pięciu metrów i na całym odcinku rzeki, w tej chwili już obudowanej. To znaczy miało być, ma być pogłębiane siedem kilometrów czterysta pięćdziesiąt metrów. Trzy oferty spłynęły. Jedna aktualnej firmy, która właśnie teraz tutaj działa. I ta oferta była najwyższa, ponad siedemdziesiąt milionów. Zresztą nie będę Wam tutaj przytaczał dokładnych liczb. Wyrzucę Wam to na ekranie, możecie sobie sami poczytać, zobaczycie, jak to tam wygląda. Chodzi generalnie o to, że najkorzystniejszą ofertę złożyła jakby no spółka, taka kooperacja firmy niemieckiej i holenderskiej. Więc tak, pierwszą firmą, która złożyła najdroższą ofertę, była firma polska, Przedsiębiorstwo Robót Czerpalnych i Podwodnych. Drugą właśnie ofertą była firma izraelska i trzecią, najkorzystniejszą ofertą była kooperacja firm niemieckich, niemieckiej, przepraszam, i holenderskiej. Wzbudzało to, jak wspomniałem, spore kontrowersje. Niestety polityka w naszym społeczeństwie głęboko już się zakorzeniła. Jest tutaj sporo, no, można śmiało powiedzieć, nienawiści jakby wzajemnej do różnych obozów politycznych. Nie jest to fajne, jesteśmy Polakami wszyscy. Tak naprawdę powinniśmy grać wszyscy do jednej bramki i nawet jeśli się jakoś różnimy, to powinniśmy się, nie wiem, pięknie różnić, jak to ktoś kiedyś powiedział. Wiadomo, że nie każdy z nas będzie miał takie same poglądy polityczne, ale cel powinien być tak naprawdę jeden i nie powinno to nikogo aż tak bardzo dzielić. Na pewno nie powinno to doprowadzać do nienawiści. Więc cóż, no wygrała firma, znaczy wygrała, nie wygrała. Jeszcze nie został ogłoszony wygrany tego przetargu. O tak to powiem. Zostały dopiero otwarte te oferty. Jak pamiętam właśnie przetarg na ten etap, który teraz jeszcze jest realizowany, wygrała firma, która wcale nie złożyła najniższej oferty cenowej, bo Przedsiębiorstwo Robót Czerpanych i Podwodnych nie było tutaj najtańsze, a mimo wszystko została ta firma wybrana. Nie sądzę, aby tym razem Przedsiębiorstwo Robót Czerpanych i Podwodnych zostało wybrane, ze względu też i na cenę, bo ponad dwadzieścia milionów więcej od oczekiwanej oferty przez Urząd Morski w Gdyni, no to jest trochę dużo. Zresztą fajnie, że tam zostały warunki wyłożone sprzętowe, bo nie mogły tutaj startować sobie firmy, które, jak wiemy, działają w Polsce, które nie mają kompletnie żadnego zaplecza, ani ludzkiego, ani sprzętowego. Często wygląda to tak i na tej ogólnie rzecz ujmując inwestycji też to miało miejsce. Często tak bywa, że, że firma wygrywa i jedzie, mówiąc kolokwialnie, tylko na podwykonawcach, zarządzając tylko i wyłącznie tymi całymi robotami. No a w tej chwili już to tak nie będzie wyglądało. Trzeba było mieć tu określony sprzęt, o którym mówiłem w jednym z moich materiałów, który warunkował jakby przystąpienie do tego przetargu. No i moim zdaniem bardzo dobrze. Jak widać, no ciężko mi tutaj w tej chwili pozytywnie ocenić to, co się dzieje aktualnie, więc ciężko też sobie wyobrazić, aby ta firma, która teraz pogłębia rzekę, poradziła sobie z większą ilością materiałów. Chyba żeby też wzięła więcej podwykonawców, ale nie wiem. Dla mnie to jest dziwne, że w tej chwili pracują no trzy koparki, bo ta jedna duża i tutaj dwie mniejsze, które do tej pory już widzieliście. Jeszcze pewnie dojedziemy do tej największej. Że nie działało to wcześniej, bo ten termin spokojnie można było zrealizować. Przynajmniej ten aneksowany do końca października. Nie wiem, o co tu chodzi, nie wiem dlaczego, dlaczego tak to wygląda. Czy w firmie nie, nie zależy, przepraszam. Nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. Chciałem <laughs> mówić o tym, o nowej inwestycji, znaczy o nowym kontrakcie, jaki ma być tutaj zawarty. Pogłębianie rzeki docelowe ma trwać dwanaście miesięcy. Oczywiście w tym wszystkim uwzględnione są warunki środowiskowe, jak lęgi ptaków, tarła ryb i tak dalej. i tak dalej. Zobaczymy. Ja nie jestem zdziwiony, że tu mogła wygrać firma zagraniczna. Jesteśmy w Unii Europejskiej. Większość z nas, widzów, kiedyś głosowało za tym, żeby wejść do tej Unii.
No i moim zdaniem, jeśli polskie firmy wygrywają na rynku europejskim, gdzieś za granicą, no to nie ma wtedy kontrowersji. A jeśli jakakolwiek zagraniczna firma u nas wygrywa, to wtedy zdarza się, że jest wielkie larum. Uff, nie wiem, nie wiem. Gdyby wygrała firma izraelska, też pewnie by było to jakoś kontrowersyjne ze względu na to, co dzieje się u nich w regionie. Nie chcę o tym szerzej mówić. Mogę tu najwyżej użyć koalangu, jak doktor Szewko w swoim kanale, że w strefie opatrunku nie dzieje się dobrze ze względu na państwo położone tam, gdzie chce. No i to też pewnie by budziło dużo emocji, gdyby ta firma tutaj wygrała, tym bardziej, że to jest tak naprawdę no, firma spoza Unii Europejskiej. Skoro już jesteśmy w tej Unii, no to powinniśmy moim zdaniem kooperować w ramach Unii, żeby nasze firmy startowały na rynkach całej Unii Europejskiej i odwrotnie u nas, tak? Wtedy jest zdrowa konkurencja. A pamiętamy, że poprzednio też Przedsiębiorstwo Robót Czerpalnych i Podwodnych współkooperowało z firmą turecką, która, jak mi wiadomo, nie jest w Unii Europejskiej. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Generalnie fajnie będzie, jeśli po prostu będzie to wszystko wykonane w końcu, bo jeśli mamy na siłę tutaj trzymać nasze firmy i ciągle przedłużać te kontrakty, aneksować umowy, no to też chyba nie ma to głębszego sensu. Ja jestem bardzo ciekawy, jak jeśli ta niemiecko-holenderska spółka tutaj zacznie pogłębiać, jakim to pójdzie, bo mówię, to nie jest wcale y, takie oczywiste, że ta firma wygra przetarg. Jest w ogóle możliwość na przykład y, unieważnienia całego przetargu i rozpisania go na nowo. Musimy poczekać i zobaczyć, co będzie dalej. A my w tej chwili możemy tylko obserwować, jak ten kontrakt tutaj będzie kończony. Tak jak wspominałem, prawdopodobnie tutaj posiedzimy sobie razem z kamerą do grudnia i zobaczymy, jak tutaj będzie to wszystko sfinalizowane. Tutaj miało być dziewięćdziesiąt tysięcy metrów, tam będzie sześćset tysięcy metrów, więc o wiele, wiele więcej. I do zobaczenia przy kolejnej koparce. Ja stąd już ją widzę, że tam pracuję.
Pojedziemy właśnie tam jeszcze w dół rzeki, zobaczymy, jak ta największa koparka pracuje i wtedy się z Wami pożegnam. Dzisiaj taki trochę krótszy raport właśnie ze względu na mój wyjazd na wieś z córką. Do zobaczenia w kolejnym odcinku rzeki. Dotarliśmy na miejsce, gdzie jest poszerzona rzeka, na tak zwaną mijankę. No i moi drodzy, tutaj dla mnie przynajmniej mała niespodzianka, pogłębiarka Kraken z potężnym ramieniem, przynajmniej masywnym. Znamy już tą pogłębiarkę, ponieważ tutaj Przedsiębiorstwo Robót Czerpalnych i Podwodnych pracowało wcześniej na tej rzece, więc i tą pogłębiarkę również znamy. No tutaj może nie widać dokładnie, ale za to mamy piękny widok pod słoneczko, malowniczo. Zobaczycie to oczywiście jeszcze tutaj z pozycji drona. Więc dotarło tu trochę sprzętu, jak widać. Prawdopodobnie chcą tutaj panowie przyspieszyć pracę. To jest akurat bardzo pozytywne, bardzo mnie to cieszy. Żeby nie było, że tylko narzekam. Powiem Wam, że się ucieszyłem, widząc tę pogłębiarkę. No i fajnie. Będzie się, mam nadzieję, działo. My oczywiście jeszcze podjedziemy w dół rzeki, żeby zobaczyć, czy tam kat pracuje nadal. Ale tutaj jest, jest, tu jest pozytyw. Mimo że <laughs> wiadomo, że i tak już nawet ta pogłębiarka cudów tu nie zdziała. Przez te parę dni nie zdążą tego urobku wybrać i przetransportować na Wyspę Estyjską. Widzieliście z drona na końcowym odcinku, ile tego jeszcze jest, a jest jeszcze tego też sporo w samym Nowakowie. No ale super, super, że coś się zaczęło dziać, tylko że kurde, ogromna szkoda, że tak późno. Kilkadziesiąt metrów dalej napotykamy jeszcze na tej samej mijance na dwie barki zacumowane i pchacza Edmar, więc sprzętu jest tutaj dosyć dużo i tylko czekać, aby dzisiaj rozpoczął pracę. Chociaż z tego, co jeden pan tutaj z obsługi mówił, że ma się wzmóc wiatr, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało, czy będzie to na tyle duży wiatr, aby im tutaj przeszkadzał. Widzę tutaj barkę Andromeda z Elbląga i Trans trzy ze Szczecina.
Więc no cóż, jest gdzie ładować i na co ładować i widać, że jest czym ładować. Dobra, my śmigamy dalej dół rzeki i zobaczymy, jak tam sobie radzi koparka Cat. No i dotarliśmy do ostatniego etapu naszej dzisiejszej podróży. Oczywiście do słynnej koparki Caterpillar, która tutaj jeszcze przy ujściu prawie że rzeki Elbląg pogłębia sobie dno. Wrzuca to wszystko oczywiście na szalandę. Ponton, powiem Wam szczerze, jest nawet większy niż w przypadku Krakena. No jest ta koparka też i większa niż ta zainstalowana na stałej w sumie na Krakenie. Tutaj przechył jest niesamowity. Jak widzicie, aż cały ponton unosi się w górę, gdy ona przechyla się z urobkiem w stronę szalandy. No wiadomo, szalandy mają więcej możliwości, więcej ton tego urobku wezmą na siebie. Jeśli ktoś nie pamięta, to mogę Wam powiedzieć jako ciekawostkę, że szalanda też ma możliwość zrzucania urobku poprzez otwarcie dna. No tutaj przy okazji Wyspy Estyjskiej, że tak powiem, nie jest to możliwe, no bo tam po prostu nie można sobie do środka wpłynąć, no ale jest tam przepompownia, raja, która ten cały urobek z szalandy przerzuca na Wyspę Estyjską, wrzuca ją tam bliżej środka wyspy, aby to wszystko się gdzieś tam zmieściło. Oczywiście Wyspa Estyjska ma jeszcze dużo, że tak powiem, miejsca. Jest tutaj ponad w sumie no prawie siedemset metrów razem z tym, co teraz na, na tym kontrakcie będzie usunięte i plus te sześćset tysięcy metrów, które jest do usunięcia przy kolejnym etapie. Możemy dzisiaj podsumować w sumie już tą pracę, tę naszą wspólną, waszą wirtualną, moją fizyczną wycieczkę. Generalnie w tej chwili no można powiedzieć, że pracują trzy koparki na całej długości tej rzeki. No, jak widzieliście, do pomocy dotarł Kraken, więc powinno to definitywnie przyspieszyć, więc to jest akurat bardzo, bardzo pozytywne.
Nie wiem, jakie były przyczyny, że nie zdarzyło się to wcześniej. Jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Jestem też ciekawy wyników tego przetargu, bo o otwarciu już Wam mówiłem. Były tam trzy oferty. Wszystko wygląda bardzo ciekawie. Ja to będę obserwował oczywiście z dużym zainteresowaniem i jeśli będę miał taką możliwość, to będę Wam oczywiście relacjonował to, co się będzie wydarzało na bieżąco. A dzisiaj Wam już dziękuję serdecznie. Jestem zadowolony naprawdę z tej pogody. Jestem zadowolony z tego, że widzę tutaj pracę i cieszę się, że mogłem z Wami być. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, dziękuję za wsparcie. Dziękuję wszystkim i patronom, i wspierającym mnie w inny sposób widzom. Jesteście wspaniali. Dzięki Wam mogę zakupić tutaj sobie jakiś sprzęt. Jeśli jakaś karta pamięci czy cokolwiek mi tam się zniszczy, to mogę to dokupić i na bieżąco relacjonować Wam, no nie tylko tutaj przebieg prac, ale również inne różne wydarzenia. Żegnam Was i do zobaczenia w kolejnym filmie.